Jak co roku po tąpadłach przyjeżdżają też do mnie radiesteci, nie, poważni ludzie, spróbować wody krzemiennej. O, i nasz kolega też jest. O, i nasz radiesteta. Ale radiesteta jest. Jest. O, jest nasza młoda radiestetka.
Bardzo młoda.
Tak. O, i nasz pan szaman. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry.
Miło powitać z Tąpadeł. Czakram żeśmy Sobócki prawdopodobnie i chyba 100%
Otworzyli.
został przebudzony, a więc czakram Gogołowski może
Teraz z kolei, prawda?
teraz na niego przyszła kolej.
No.
A bo już został dawno już przebudzony.
Dobrze, trzeba twoje precjoza.
Wszyscy czekają. Wszyscy, o proszę. Wszystkie precjoza.
Mógłby pan mi pomóc i tego laptopa.
Tak, oczywiście.